Te larwy, które widzieliśmy na zapleczu, oddzielone z tej ekspozycji, w ubiegłym tygodniu kolega Sebastian, który nimi się opiekuje na co dzień, oddzielił jedną sztukę. Następnie pod koniec tygodnia ja oddzieliłem drugą sztukę i koleżanka, która miała dyżur, w niedzielę oddzieliła trzecią sztukę. Nie wszystkie muszą pochodzić od tej samej matki, ponieważ widzieliśmy, że w tym basenie te salamandry się zmieniały. One niezbyt chętnie wchodzą do wody, a wtedy, kiedy widzimy taką salamandrę szukającą odpowiedniej chwili i miejsca, zanurzającą swój tył ciała w wodzie, to możemy przypuszczać, że właśnie po to to robi, aby złożyć tam swoje żywe larwy, urodzić je. Larwy są trochę podobne do aksolotli. Mamy je tutaj, zaraz w ekspozycji obok. Mają skrzela zewnętrzne, mają cztery kończyny, mają specjalną taką płetwę ogonową, która pozwala na to, żeby poruszały się sprawnie w wodzie. Oczywiście są bardzo mało barwne, przeźroczysto-szare i mało widoczne w strumieniu górskim. Możemy sobie to wyobrazić, że w tych meandrach wody one są bardzo mało widoczne. Ukrywają się w zakamarkach, ukrywają się pod korzeniami, tam polują na żywe organizmy, na plankton i rosną. Muszą się odżywiać, a te najchętniej polują na żywy plankton i my na szczęście taki mamy. Mamy swoje dafnie rozwielitki, które tutaj już nam się rozmnożyły w takim zewnętrznym, specjalnym jednym sztucznym basenie przy ambulatorium. Są to oczywiście płazy ogoniaste, które z przedstawicielami są naszej fauny krajowej. Nie są egzotycznymi zwierzętami. Zasiedlają ogólnie Europę. W niektórych krajach są na skraju wyginięcia, w innych populacja jest dość stabilna, u nas jest stabilna. Występują w takim paśmie górskim mniej więcej od 800 do 1000 metrów i troszkę niżej. Żyją w środowisku podłoża lasu, szczególnie bukowy las jest dla nich sprzyjający, pokryty mchami. I my tutaj na tej ekspozycji staraliśmy się na tyle, na ile to możliwe, odwzorować takie środowisko. Mogę się tylko cieszyć z tego, że te warunki były na tyle sprzyjające, że doszło do tego rozmnożenia w warunkach wiwaryjnych, a nie wolności. Oczywiście, że jest to dla nas ciekawe wydarzenie. Mamy wydarzenia znacznie ciekawsze od narodzin maleńkich larw salamandry, bo nie jest to porównywalne z narodzinami na przykład wspaniałej żyrafy, która jest jest spektakularnym takim zjawiskiem w ogrodzie, albo też, nie wiem, urodzeniem jakiegoś wspaniałego, oczekiwanego zwierzęcia, które się już wydarzały w naszym ogrodzie albo będą, mam nadzieję. Natomiast jest to bardzo ciekawe pod względem przyrodniczym zjawisko do tego, aby je obserwować, aby się uczyć. Także bardzo się cieszymy z tego wydarzenia.